Witam bardzo serdecznie. Pozdrawiam Kałach Live, Nocna Liga Leona Support. Takie jest życie, nie? Takie jest życie. Możecie lajka zostawić.
Witaj w Summoner's Rift.
Ani kroku wstecz.
Co się bierze pierwsze na Leonie? E chyba nie.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Do mnie!
Chodź, chodź, chodź. I am not good. Gonna repeat myself later in game. I will gank where there is got opportunity. Chyba E się bierze, nie?
Pojawiły się stwory.
Jeszcze nikt nie poszedł siedzieć. Nie no, mocno, no tych afer to jest dużo, nie? Chyba E pierwsze, nie? Zobaczymy. Q W E. Q E W, okej. Boże, czemu mnie dałaś tak wypałkować tej gierki? Trist.
Prosto w czaszkę.
Dawaj drugi level i normalnie. O Jezus Maria. Czemu barierę? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? To jest prawdziwe życie?
Nie uległ.
Oni frizują teraz, ja nie zengage'uję.
Słońce wchodzi każdego dnia.
Daj im puszować, Trist. Wiesz co, niech oni pchają.
Obietnica słońca.
Nie wiem, czy engage'ować, czy nie. Ja mam taki dylemat. Nie wiem, czy wchodzić.
Łonoszarka aktywowana.
Nocturne ma dwieście pingu.
Ani kroku wstecz.
Nie mam jak wejść za bardzo, bo się boję, że wejdę i zginę. O Boże.
Pierwsza krew.
Do mnie.
Dobra, no to obiła mnie jak noba. Szkoda, że mu bombki nie rzuciłaś czy coś.
Zbliża się brzask.
Nie wiem, ja nie umiem grać supportem. <laughs> Staram się jak mogę, tak? Ale wydaje mi się, że się nie możemy bić, bo...
Zawsze czujna.
Boże, co to leci na tym Song Requestie w głowie?
Uniknij tego.
Ty, co się maksuje na Leonie, czat? Co się maksuje? Bo ja nie mam pojęcia. Q?
Nie ulegnę.
Czy co? Dobra, ja maksuję Q, nie? No bierz to w głowie.
Słońce wschodzi każdego dnia. Będę waszą opoką.
Nie wiem, czy my chcemy walczyć?
Ani kroku wstecz.
Sojusznik pokonany.
Chyba nie chcemy. Chyba nie chcieliśmy walczyć. Niestety.
Oblubienica słońca.
Są lepsi, nie? Czemu oni mają Eliskę na topie i ona stompuje Riven? O kurde.
Do mnie!
Mogłem kaniona wziąć, aj.
Zawsze czujna.
Przeciwnik pokonany.
Zwardował, nie?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie wiem, no nie za bardzo mamy co na tym bocie robić. Unlucky trochę. Bo ja mam, jestem melakiem, chłopie, więc wiesz, no. Ja pierdzielę. Dobra.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Koniec. Bot jest przegrany. Bot jest totalnie over, nie?
Twierdzą, że wygrywam to starcie.
No, będziemy się poddawać w piętnastej minucie. Też już piszę Tristana, żeby się poddać.
Waszą epoką.
O Boże, poczekajcie, muszę wyłączyć Song Requesta, bo on mnie rozprasza totalnie podczas gry. Ja nie mogę mieć Song Requesta, jak gram w grę i, i nie mogę słuchać muzyki. Oni nas zabiją dwa na dwa. Ja się dziwię, że ten Lee Sin nie zrobił smoka, przecież on to ma tak free bot.
Ani kroku wstecz.
To jest hit, nie? <clears throat> Ja bym uciekał na twoje miejsce, Tristanko.
Do mnie.
Przeciwnik pokonany.
Nie ulegnę.
Zabiłem się. Chociaż... <clears throat> X D.
Będę waszą
To jest.
Posieje spustoszenie.
Nie wiem, co to było. Nie rozumiem.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
X D. Mogę chyba X D D tylko napisać. Nie wiem, co się tu wydarzyło kompletnie. Nie wiem. Myślałem, że sobie wyjdę i się cofniemy, kurde.
Zbliża się brzask.
Caitlyn jest pięć zero. Nie sądzę, żebyśmy dali radę jej coś zrobić.
Koniec serii.
Wow, Nocturne zabił.
Koniec serii.
Dobra, idziemy po, po tego, nie? Plejte, plejte, plejte.
Przeciwnik pokonany.
Ani kroku wstecz.
Ty, powinienem trinket zmienić na czerwony chyba, I think so.
Słońce i... Następnym razem spróbuj chociaż zarysować lakier.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, walcz!
Zostałeś.
Masz Zahar.
Przyszłość wygląda znacznie.
Koniec serii.
No, Caitlyn jest za silna, nie? Trochę szkoda.
Ale teraz
Szkoda. Kurde, mógł Caitlyn pójść.
Pustoszenie.
No ale Nocturne nas wykeruje chyba. X D.
oblubienica.
F F? Nie no, walczymy dalej, no Caitlyn jest O P. W sensie, jak ci powiem tak, no ja sobie zagrałem supporta, bo sobie chciałem jeszcze jedną grę przed snem zagrać. Zobaczymy, co tu się wydarzy, nie? Jakby tu ktoś przyszedł, to byśmy ją zabili w sumie.
Czuj się zawsze czujna.
Myślę, a Nocturne nie idzie do mnie, tylko idzie na bota, dobra.
Będę waszą opieką.
Oj, oj, oj. Chyba nie ucieknę. Nie, nie opłaca się flesza palić chyba.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii.
Czemu nie sfleszowałeś stamtąd? No tu byłem martwy i nie chciałem flesza palić w sumie, bo i tak bym nie uciekł. Tak mi się wydaje, nie? No nie, może błąd popełniłem. Cholera wie.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Nie wiem, co się bierze na supporta. Nie mam pojęcia, nie wiem, biorę to.
Nie ulegnie.
O tę akcję na midzie chodzi. Aha, to nie wiem, nie pamiętam. Ja mam mózg wyłączony już, wiesz?
Słońce trwa każdego dnia.
Sojusznik pokonany.
Szkoda, że to nie żyje.
Udało ci się zabić wroga.
Walcz, tchórzu!
Ajajaj.
Ani kroku wstecz.
Przeciwnik pokonany.
Następny.
Czemu ten chłop gra Eliską na topie na linii?
Obietnica słońca.
Nie, dobrze idzie, to jest najlepsze w tym wszystkim. On sobie o wiele lepiej radzi od nas wszystkich.
Do mnie. Zawsze czujna.
I gdzie jest tata? Trzymaj się, Anos. Nie ma Eliski na topie.
Zbliża się wrzask.
Zniszczono twoją wieżę.
Wypierasz się moc.
Nie wiem.
Nie ulegnę.
Nie wiem, co my to po co stoimy, nie?
Przeciwnik pokonany.
Nie było to worth it.
Koniec serii.
Ty, ja jestem w sumie tanki, możemy się bić, nie?
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
X D. Ty, to dobrze wyszło, nie? No to wyszło tragicznie.
Koniec serii.
Riven chyba montaż chciała robić. Ale no. Nie wyszedł montaż.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<clears throat>
Tym razem spróbuj chociaż zarysować. Będę waszą opoką.
Wszystko rzet, ale co rzet? <clears throat>
Ani kroku wstecz.
Zniszczono twoją wieżę. Udało ci się zabić wroga.
No widzisz, Leona też potrafi być killer. Wiesz, o co chodzi? one v one assassin.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zawsze czujna.
No i git.
Zbliża się brzask.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nie
No nie.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze ten typek robi, no niech puszuje topa. Przecież to w sumie worth it.
Następnym razem spróbuj chociaż zarysować lakier.
Prawie otworzył topa. Spoko. On nie ma butów w ogóle, lol.
Będę waszą opoką.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik dominuje.
Ani kroku wstecz.
Kurde, i nie wiem, co teraz robić w takim momencie, takim supportem. No powinienem iść i owardować, nie? Ale no nie mogę. Bo mnie zabiją.
Do mnie!
Sojusznik pokonany.
Dziura w mózgu, zbliża się brzas.
Jaja.
Przeciwnik już
Nie no, chłop miał perma C C K po resetnik, nie?
Koniec serii.
Więc...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
Boże, ten Lee Sin jest takim nobem, że to jest hit, nie?
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany.
Ty, ale klirujemy to, ja nie mogę, ty. Szybko.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Aj, aj, aj.
Koniec serii.
Wyczyściła nas. Kurcze pieczone. Tych pinków mama, ich nie używam. Przeczyścili nas, nie? Mama, baba z mieczem zawsze bezpieczniej. Oni chyba smoka wezmą. O no. Nocturne go chyba sam nie zabije, nie? Chociaż?
Będę waszą opoką.
Jak Tristana przyjdzie tam, to zabiją go. Tylko katana.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Boże, nie wiem, co ten Nocturne zrobił. Nie mam pojęcia. I co ja teraz zrobiłem?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Chyba zlutowałem się. Hmm.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
Chyba przegraliśmy, panowie, ten mecz.
Zniszczono twoją wieżę.
Niestety.
Zniszczono twój inhibitor.
Zostaliśmy zniszczeni kompletnie. Tak jest życie.
Zniszczono twój inhibitor.
Oblubienica słońca.
Kurde, przydałoby się Barona zraszować.
Czemu Nocturne butów nie kupuje całą grę?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Był jakiś update na Nocturnie, że się butów nie kupuje, czy coś? Czemu oni weszli do dżungli i umarli?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie wiem, nie rozumiem. Zagrałbyś customy z widzami? Nie, stary, ja se gram rankedy do spania, dwa do, do tego i cześć, nie? Wiesz o co chodzi.
Koniec serii.
To tam wiesz.
Znów sieje spustoszenie.
Naprawdę nie robi, nie? Czy ja wygram, czy przegram, stary.
Walcz, tchórzu!
Przeciwnik pokonany.
Nie no, potrzebne są buty na Nocturnie, no nie mów, że nie.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Tristana też jest słaba.
Będę waszą opoką.
No oni bota będą szli wszyscy.
Zawsze czujna. Zbliża się blask.
Zniszczono twoją wieżę.
Mam kilka
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie no, erki nie mogę użyć. Nie wiem, co się dzieje. Poddajmy ten mecz, ale słaby game.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Wszyscy tutaj grają słabo. <clears throat> Niech już nas skończą. Ojejku. Ja się idę prysznic wezmę. Się obudzę przynajmniej.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twój inhibitor. Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Przywoływacz się rozłączył.
Czemu Nocturne napisał, że pathetic team? Boże, nie sprawdziłem, jaką mam rangę. Ojej, złoto dwa mam. Czemu Nocturne napisał pathetic team, jak on butów nie kupił cały mecz? Czaisz? Chłop cały mecz butów nie kupił. Tristana zrobiła mniej obrażeń ode mnie Leonom. O co tu chodzi, chłopie?
To był dobry mecz. Ale dostałem honora od jakiegoś typa. Od Malzahara.